Siema, z tej strony Dragus, razem ze mną jest...
Z Wolf, witam serdecznie.
A dziś powiemy wam wszystko, co musicie wiedzieć jako początkujący gracz w Project New Worlda. Pod oglądajcie do końca, gdyż pod koniec filmu będą informacje dotyczące giveawaya. Zapraszam do oglądania. Pominę rasy, są, jest to spowodowane tym, że są opisane w gierce, więc nie widzę sensu, żebym to tłumaczył. Napomknę tylko, że na Twitterze twórców często są podawane kody właśnie do race spinów, więc polecam wam ich za zaobserwować. No dobra, a teraz wróćmy do głównej części tego filmu. Najpierw zacznijmy sobie od omówienia statystyk. Combat zwiększa staminę i zwiększa obrażenia od pięści. Defense zwiększa H P. Sword zwiększa obrażenia od miecza, a Fruit zwiększa obrażenia od owocu. Project New World ma jedną ważną zasadę, a jest nią zawsze bierz questy, gdyż bez questów nie opłaca się farmić. Zabijając moba dostaniesz dwadzieścia expa i dziesięć złota, natomiast jeśli będziesz miał questa, po na przykład zabiciu pięciu mobów dostaniesz dwa tysiące expa i pięćset złota, więc nieważne co, zawsze trzeba brać questa.
Znając podstawy, musisz jeszcze wiedzieć, w jaki sposób rozdawać punkty statystyk tak, aby gra była jak najbardziej efektywna i przyjemna. W pierwszej kolejności musisz podjąć decyzję, w jaki sposób chcesz walczyć. Jeśli zdecydowałeś się, że do walki będziesz używał mocy owocu, na samym początku proponuję rozdać większość punktów w statystykę owocu oraz mniejszą ilość w statystykę defense i combat, co pozwoli na dłuższą walkę i w razie potrzeby ucieczkę dzięki zwiększonej staminie. W wypadku, gdy zdecydujesz się pójść drogą miecza bądź innej broni białej, obowiązkiem jest rozdać większość punktów w statystykę miecza, w drugiej kolejności defense, a trzeciej combat. Większą zmianą od walki owocem jest natomiast większe skupienie się na statystyce combat niż wyżej wymienionej. Jeżeli chodzi jednak o walkę wręcz, najlepszym rozwiązaniem jest zmaksymalizowanie statystyk combat oraz defense, jednak jest to aktualnie najcięższy i najmniej przyjemny sposób na grę, ze względu na brak stylów walki, takich jak Black Leg Sanjiego.
Wiesz już wszystko o statystykach oraz jak powinieneś farmić, więc pora teraz, abyś się dowiedział, które N P C przydadzą ci się w twojej podróży. Sword Seller, u niego możesz kupić swoją pierwszą katanę, która kosztuje tysiąc złota. Bardzo łatwo go znaleźć, jest na pierwszej wyspie, jest zaznaczony wielkim żółtym znacznikiem. Fruit Dealer, u niego możesz wylosować owoc za złoto, gemy lub robuxy, albo możesz kupić owoc za robuxy lub złoto. Znajduje się na każdej wyspie. Quest Giver, są to N P C, o których odbierzesz quest na swój poziom. Znajduje się na każdej wyspie. Barrel Giver daje ci questa na dostarczenie beczki. Za dostarczenie otrzymujesz gemy, dwa levele w górę, złoto. Znajduje się na pierwszej wyspie i można wykonywać tego questa co około pół godziny. Nawigator. Ustawiasz u niego spawn pointa. Znajduje się na każdej wyspie. Shipwright. Można u niego kupić statek, tylko uwaga, statek nie jest na stałe, więc nie wydawajcie na początku hajsu na galeon. Znajduje się na każdej wyspie. Stat N P C. U niego możesz zresetować staty za gemy. Znajduje się tylko na pierwszej wyspie.
Z praktycznie każdego bossa oraz superbossa można zdobyć akcesoria, dzięki którym zwiększamy statystyki takie jak stamina, życie, obrażenia od owoców, obrażenia od broni białych oraz regeneracja życia oraz bronie, na przykład eventowa kosa Krampusa. Akcesoria dzielimy również na dwie grupy, te, które zakładamy na głowę i te, które zakładamy na tors. W grze obowiązuje także system bounty, dzięki któremu możemy przewidzieć, jak silny jest dany gracz. Jeżeli zabijemy innego gracza, otrzymujemy bounty, jeżeli zaś zginiemy, tracimy je. Jeżeli gramy jako członek Marine, możemy zapolować na graczy z bounty i dostać za nich nagrodę w postaci beli. Owoce spawnują się pod każdym drzewem na każdej wyspie, za wyjątkiem wyspy eventowej. Wśród owoców wyróżniamy owoce żywiołu zwane logią, dzięki której zyskujemy niewrażliwość na boty z levelem o siedem mniejszym od naszego za wyjątkiem bossów oraz graczy, którzy nie korzystają z owoców lub haki utwardzenia, czyli buso, o którym więcej w przyszłych odcinkach.
I tak jak wspomniałem na początku, mamy dla was giveaway. Żeby wygrać owoc Tremor, trzeba napisać w komentarzu owoc i dlaczego chcielibyście go dostać. I to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się film podobał. E, Jeśli tak, to zostawcie suba, lajka i komentarz. No i co, zapraszam na Discorda, gdzie możecie dowiedzieć się więcej. Był ze mną
Z Wolf aka Redix.
Narka.